Wernisaż odbywa się pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Organizatorem wystawy jest Chełmskie Centrum Kultury Prawosławnej, zaś współorganizatorem Prawosławna Diecezja Lubelsko-Chełmska. Wydarzenie bierze udział w programie Warto być Polakiem, którego organizatorem jest samorząd województwa lubelskiego. Wystawa podzielona jest na dwie części. Plansze jeden dziewięć dotyczą nawiązania, nawiązują do sytuacji wyznaniowej w odrodzonej Rzeczypospolitej po pierwszej wojnie światowej, wyjaśniają termin autokefalia oraz w zarysie ukazują proces dążenia do autokefalii, zakończony w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Zwracają również szczególną uwagę na postać wybitnego hierarchy Kościoła Prawosławnego w Polsce, metropolity Dionizego Waledyńskiego. Z kolei druga część prezentowanej tutaj w holu wystawy poświęcona jest diecezji lubelsko-chełmskiej i jej trzydziestopięcioletniej historii. W zarysie ukazane zostały główne etapy historycznej obecności Kościoła Prawosławnego na ziemiach dzisiejszej diecezji oraz przedstawiono wybrane aspekty działalności restytuowanej pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku diecezji lubelsko-chełmskiej. Wśród licznych obszarów działań wyróżniono działalność budownictwa sakralnego, edukację i nauczanie religii prawosławnej poprzez kursy, szkolenia, zajęcia w szkołach i punkty katechetyczne, funkcjonowanie bractw cerkiewnych, działalność kulturalną, festiwale i koncerty muzyki cerkiewnej, konferencje naukowe, relacje ekumeniczne, relacje z innymi kościołami prawosławnymi na świecie. Zwrócono uwagę na postać świętego Atanazego Brzeskiego, patrona diecezji. Zwrócono uwagę na pamięć historyczną, między innymi akcję burzenia cerkwi w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku oraz akcję Wisła w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, kult Matki Bożej w diecezji lubelsko-chełmskiej, kanonizację świętych męczenników ziemi chełmskiej i podlaskiej oraz obecność diecezji w prawosławnym świecie. Wystawa przez kilkanaście następnych dni będzie prezentowana tutaj w Chełmskiej Bibliotece Publicznej. Po tym punkcie, Szanowni Państwo, zapraszamy już do naszej sali obrad na kolejną część dzisiejszego sympozjum naukowego, a przede wszystkim na te wspaniałe referaty i prelekcje, które będziemy mieli dzisiaj możliwość wysłuchać. Zapraszamy serdecznie do sali.
Chcemy pokazać nasze dziedzictwo i obecność naszą na tych ziemiach jeszcze wcześniej nawet Daniela Romanowicza Galickiego.
I w środkowej, w środkowej części, w środkowej tylko i wyłącznie. W środkowej części siadamy.
I odnosimy się do misji cyrylometodiańskiej, do dziewiątego stulecia, kiedy następowała chrystianizacja tych naszych ziem, bo to wszystko jest owocem właśnie tej autokefalii, która została umocowana tomosem w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku.
W środkowej części tylko i wyłącznie. W środkowej części, w środkowej części, w środkowej części może
Dla nas to jubileusz, a przy tej okazji jeszcze też rozmawiamy o kwestii trzydziestopięciolecia restytuowania prawosławnej diecezji lubelsko-chełmskiej.
Ekscelencje, czcigodni duchowni, Szanowni Państwo, W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Kościół prawosławny w Polsce, sięgający swą historią aż po misję cyrylometodiańską w dziewiątym wieku, po odzyskaniu przez Polskę upragnionej niepodległości, znalazł swoje należyte i równe miejsce wśród innych kościołów na świecie jako polski autokefaliczny Kościół prawosławny. Sto lat temu rozpoczęła się nowa epoka, która owocowała i owocuje licznymi sukcesami w pracy duszpasterskiej, naukowej, kulturalnej czy społecznej. Obok tego Kościół prawosławny mierzył się wówczas z trudnymi pytaniami natury prawnej w Rzeczypospolitej, a także z działaniami wymierzanymi w swoich wiernych, między innymi akcją rewindykacyjno-polonizacyjną czy burzeniem cerkwi w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Niemniej jednak bezspornym faktem jest, że bez autokefalii tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku nie bylibyśmy w tym miejscu, w jakim się znajdujemy dzisiaj. Z wielką radością w imieniu Chełmskiego Centrum Kultury Prawosławnej, organizatora głównego diecezjalnych uroczystości jubileuszu stulecia autokefalii Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego, pragnę bardzo serdecznie przywitać wszystkich w Chełmskiej Bibliotece Publicznej imienia Marii Pauliny Orsetti w Chełmie na sympozjum naukowym poświęconym jubileuszowi stulecia samodzielności Kościoła Prawosławnego w Polsce. Po konferencji naukowej w Lublinie oraz sympozjum w Białej Podlaskiej gromadzimy się w Centrum Życia Duchowo-Kulturalnego Chełmszczyzny, Grodzie Księcia Daniela w Chełmie. Patrząc na portret świętej pamięci metropolity Dionizego Waledyńskiego, który całym sobą poświęcił się sprawie autokefalii i życiu cerkwi, nie sposób jest nie zwrócić uwagi na wątki jego życia powiązane z naszym miastem. Metropolita Dionizy szczególną opieką otaczał prawosławny, bogobojny naród Chełmszczyzny, tym bardziej, że związał się z nim między innymi poprzez pełnienie funkcji wykładowcy, inspektora oraz rektora Prawosławnego Seminarium Duchownego w Chełmie. To jego wychowankowie byli oddanymi duszpasterzami Chełmszczyzny, a podczas prześladowań przyjmowali wieniec męczeństwa, a my czcimy ich jako męczenników ziemi chełmskiej i podlaskiej. Witam wszystkich zgromadzonych na Chełm-, w Chełmskiej Bibliotece na sympozjum naukowym poświęconym autokefalii Kościoła Prawosławnego w Polsce.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą konferencję. To okazja do tego, żeby jeszcze lepiej się wzajemnie poznać. Tydzień temu uczestniczyliśmy wspólnie w uroczystościach liturgicznych ku czci ikony Matki Bożej Chełmskiej. Dzisiaj mamy część merytoryczną, wielu wykładowców, bardzo ciekawe tematy. Im więcej o sobie wiemy, tym lepiej się rozumiemy. Dlatego wszystkim dziękując za zaproszenie, wszystkim życzę dobrych obrad, wzajemnego takiego budowania relacji i wierzę, że te święta, które są przyczynkiem ku temu, Żebyśmy się mogli spotkać, będą dla nas mobilizacją do wielu kolejnych wydarzeń. Autokefalia została uznana przez Konstantynopol, było to trzynastego listopada, sto lat temu. Obecnie jest to Dzień Dobroci, więc może to tak się dobrze kojarzy. Niech ta dobroć będzie między nami. Wszystkiego dobrego.
Jest mi niezmiernie miło w imieniu władz miasta, w imieniu prezydenta miasta Chełm, pana Jakuba Banaszka, powitać wszystkich uczestników dzisiejszego sympozjum. Chełm od stuleci jest miastem, w którym prawosławie ma swoje miejsce i jest na stałe wpisane w kulturę naszego miasta. Na przestrzeni wieków chrześcijaństwo w Chełmie to katolicyzm i prawosławie. Dzisiejsze sympozjum jest kolejnym elementem obchodów stulecia autokefalii Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego w Chełmie. Wierzę, że będzie ono yy, okazją do pogłębienia wiedzy, a przede wszystkim będzie przyczynkiem do yy, pogłębiania postaw ekumenicznych wśród chrześcijan. Wszystkim Państwu życzę owocnych obrad, ciekawych wykładów, a gościom spoza Chełma dobrego pobytu w naszym mieście. Dziękuję bardzo.
Ekscelencjo, Szanowna Pani Poseł, Panie Konsulu, Panie Prezydencie, czcigodni księża, dostojne grono profesorskie dzisiejszych prelegentów, wielce szanowne audytorium dzisiejszego sympozjum naukowego w Chełmie. Stulecie nadania autokefalii Cerkwi Prawosławnej w Polsce jest doskonałą okazją do refleksji nad dziejami i miejscem w historii naszej państwowości. Podstawowym wyznacznikiem określającym sytuację prawną danej Cerkwi Prawosławnej jest jej statut wewnątrzcerkiewny. Niezależny status Cerkwi Prawosławnej uzyskuje cerkiew lokalna funkcjonująca na terenie niezależnego państwa, kiedy dysponuje swoim potencjałem będącym w stanie zaspokoić wszystkie potrzeby duszpasterskie. Wówczas cerkiew staje się cerkwią autokefaliczną, czyli samodzielną, z własnym niezależnym zwierzchnikiem. Podstawowym atrybutem cerkwi autokefalicznej jest jej dojrzałość eklezjalno-kanoniczna. Patriarszy akt nadania tomosu przez ekumenicznego patriarchę Konstantynopola w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku wynikał nie tylko z posiadanych przez naszą cerkiew wszystkich niezbędnych atrybutów do uzyskania statusu cerkwi autokefalicznej, ale również z faktu, że prawosławie od dziewiątego stulecia jest stałym elementem w strukturze wyznaniowej naszego kraju.
Cerkiew prawosławna na ziemiach polskich nieustannie szukała swojego umiejscowienia kanonicznego. Zniewolony przez islam Konstantynopol, pomimo chęci pomocy nie zawsze mógł ją okazywać. Nie sprzyjały temu też rozbiory Rzeczypospolitej. Wspomnieć należy w tym miejscu o traktacie Grzymułtowskiego z tysiąc sześćset osiemdziesiątego szóstego roku, na mocy którego prawosławie na ziemiach polskich zostało przekazane pod, pod opiekę Moskwy. Tym niemniej Kongregacja Pińska z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku świadczy o staraniach prawosławia o samodzielność, o autokefalię. Odzyskanie zaś przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku stało się okazją rozpoczęcia starań cerkwi i jej hierarchów do uzyskania niezależności cerkiewnej autokefalii. Samodzielność tą uznały wszystkie cerkwie lokalne, a cerkiew rosyjska, będąc zniewolona przez okupację bolszewicką, uznała ją dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Nie znaczy to, że hierarchia rosyjskiej cerkwi prawosławnej jednogłośnie była przeciwna suwerenności cerkwi prawosławnej na terenach Rzeczypospolitej. Nasza prawosławna diecezja lubelsko-chełmska w ramach promocji faktu autokefalii kończy pracę nad wydawniczym opracowaniem tekstu autorstwa naszego rodaka, władyki Aleksego Gromadzkiego, oficjalne wizyty zagraniczne metropolity Dionizego Walendyjskiego po uzyskaniu autokefalii przez Kościół prawosławny w Polsce. I właśnie pracując nad tym tematem, napotkałem korespondencję z czasów spotkania metropolity Dionizego w Sremskich Karlowcach z wybitnym hierarchą rosyjskiej cerkwi na uchodźstwie, metropolitą Antonim Chrapowickim, można powiedzieć, który był twórcą rosyjskiej cerkwi zagranicznej, uciekającej przez, przed bolszewikami, który podkreślił: w odniesieniu do waszej prośby, Chrapowicki pisze tak do metropolity Dionizego, w odniesieniu do waszej prośby, aby już teraz zapoznać się z moją osobistą opinią, to niniejszym formuję ją w takim duchu, w jakim nieraz prezentowałem ją naszemu synodowi biskupów.
Polska hierarchia podporządkowała się kanonicznie patriarsze Konstantynopola kilka lat temu, kiedy to uznała, że nie jest w stanie utrzymać relacji z patriarchatem moskiewskim. W podobny sposób postąpiła hierarchia rosyjska w piętnastym wieku, kiedy uznała, że nie jest w stanie utrzymać kontaktów z patriarchą Konstantynopola po jego popadnięciu w niewolę turecką. Nie uznała ona za legalne ani możliwe podporządkowanie się innemu patriarsze, ale zaczęła administrować samodzielnie, uważając jednak, że jest zobowiązana do wysłania wyjaśnień i przeprosin do Konstantynopola. W taki sam sposób powinni byli postąpić prawosławni biskupi w Polsce względem locum tenensa moskiewskiego tronu patriarszego. Cieszę się ogromnie z obecności na naszym chełmskim sympozjum naukowym poświęconym stuleciu autokefalii dostojnego grona prelegentów, ale w sposób szczególny wyrażam zadowolenie z obecności nestora nauki polskiej, wybitnego slawisty profesora Aleksandra Naumowa, związanego z Uniwersytetem w Wenecji we Włoszech, który nam dzisiaj w sposób profesjonalny przedstawi między innymi skomplikowaną kwestię autokefalii Kościoła Prawosławnego w Polsce względem Moskwy, także w nowej rzeczywistości już po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Po wiekach burzliwej historii i problemów, prześladowań i unii, autokefalia rozpoczęła proces stabilizacji naszej cerkwi. Dzisiaj widzimy, jak wiele dla niej zawdzięczamy, choć w czasie zabiegów o nią nie było to wszystko takie oczywiste. Dzięki autokefalii przetrwaliśmy niewolę faszystowską i komunistyczną, zachowaliśmy własną tożsamość i dziedzictwo minionych pokoleń. Nadal rozwijamy się i jesteśmy w stanie okazywać pomoc swoim wiernym, jak też innym lokalnym cerkwiom autokefalicznym w świecie. Jestem w pełni przekonany, że nasze dzisiejsze sympozjum naukowe w Chełmie, kolebce naszego rozwoju przez starą historyczną eparchię chełmską, pozwoli lepiej zrozumieć złożone czynniki zewnętrzne i wewnętrzne, które doprowadziły do uzyskania autokefalii w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Tą przewodnią ideę, ideą otwieram nasze sympozjum.
Oficjalne ogłoszenie autokefalii nie nastąpiło jednak szybko. Albowiem najpierw umiera patriarcha Grzegorz siódmy, a pod koniec stycznia dwudziestego piątego roku patriarcha Konstantyn szósty został przez władze tureckie wydalony z Konstantynopola i aż do lipca tegoż roku tron patriarszy był nieobsadzony. Dopiero w lipcu dwudziestego piątego roku na tron patriarszy wstąpił Bazyli trzeci, który w piśmie z dwudziestego sierpnia dwudziestego piątego roku zawiadomił metropolitę Dionizego o planowanym przybyciu w połowie września delegacji patriarchatu i oficjalnym wręczeniu tomosu. Metropolita Dionizy pragnął ten moment wykorzystać dla unormowania stanu prawnego Kościoła Prawosławnego w Polsce. Widząc opieszałość ze strony rządu, metropolita postanowił na znak protestu nie uczestniczyć w uroczystościach. Tuż przed wyznaczonym terminem proklamacji autokefalii dziewiątego września dwudziestego piątego roku metropolita wyjechał do Karlsbadu na tak zwane leczenie, informując o tym ministra wyznań religijnych i oświecenia publicznego. Działania metropolity miały na celu dokonanie zmian w tymczasowych przepisach, które nie były zgodne z konstytucją marcową i nie normowały w sposób właściwy praw Kościoła Prawosławnego w Polsce. Metropolita domagał się uregulowania położenia prawnego Kościoła w sposób ustawowy. Przygotowanie odpowiedniego projektu napotkało jednak na wiele przeszkód. W tej sytuacji zrozumiała była postawa metropolity odmawiającego udziału w akcie ogłoszenia autokefalii. Dopiero po uzyskaniu pisemnego zapewnienia szybkiego uregulowania stosunków prawnych tak wewnątrz Kościoła Prawosławnego, jak i stosunku Kościoła państwa do tego Kościoła, udzielonym przez ministra wyznań i oświecenia publicznego profesora Stanisława Grabskiego, metropolita wrócił do Warszawy i wziął udział w uroczystościach. Uroczyste ogłoszenie autokefalii nastąpiło siedemnastego września dwudziestego piątego roku w katedrze metropolitalnej Świętej Marii Magdaleny w Warszawie. Po oficjalnym ogłoszeniu autokefalii następnym krokiem było uzyskanie akceptacji ze strony innych kościołów autokefalicznych, w tym też i patriarchatu moskiewskiego.
Stanowisko następców patriarchy Tichona w sprawie samodzielności Kościoła Prawosławnego w Polsce było niezmienne. Reakcja innych kościołów autokefalicznych na ogłoszenie niezależności Kościoła Prawosławnego w Polsce była pozytywna. Żaden z nich nie zerwał kontaktów z polskim autokefalicznym Kościołem Prawosławnym. W takiej sytuacji metropolita Dionizy postanowił odbyć podróż do wszystkich kościołów autokefalicznych. Zakończone sukcesem zabiegi o autokefalię dały podstawy do wewnętrznej stabilizacji Kościoła Prawosławnego w Polsce. Ale nie wpłynęły mimo obietnic przedstawicieli rządu na przyspieszenie prac nad ustawami określającymi położenie prawne tego wyznania. Dzięki autokefalii po wielu wysiłkach udało się jednak doprowadzić do normalizacji prawnego statusu i oczywiście nie nastąpiło to automatycznie. Negocjacje zajęły kilka lat. I dopiero osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku prezydent Ignacy Mościcki podpisał dekret o stosunku państwa do Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego, pomimo krytyki projektu ustawy przez środowiska katolickie. Dekret z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku był pierwszym w dziejach prawosławia drugiej Rzeczpospolitej dokumentem regulującym stosunek państwa do tego kościoła. Ten akt prawny znosił powszechnie krytykowany przez duchowieństwo i wiernych stan tymczasowości. Trzeba zaznaczyć, że w świetle takiego uregulowania prawnego Kościół prawosławny został maksymalnie podporządkowany państwu i jego polityce.